Przepraszam, tak,
Mam pytanie do pana. Chciałem się zapytać, pan jako przyszły kandydat na posła i jako pan teraz, jako tutaj, że pan kandyduje, jak, jak pan widzi y, y, tutaj w Polsce no, funkcjonowanie wymiaru sprawiedliwości, czy w ogóle wszystkiego, prokuratury, milicji, ja przepraszam, policji i sądownictwa, nie?
przepraszam, ale nie słyszę. Proszę Państwa, yy, Konfederacja stawia sprawę bardzo jasno. Yy, i,
Czy pan jest za reformą głęboką, czy tam jak to, czy, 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 czy pan chce, żeby tak zostało?
proszę Pana, pro, powiem tak, no nie sposób nie być za reformą sądownictwa. Ja nie chcę się w tej chwili odnosić do reformy wyko wykonania pana Z, bo yy, po pierwsze albo jej nie rozumiemy, albo się to kończy skandalami. Natomiast jak było, tak jest.
No wie pan, czy pan, czy pan się w ogóle tym, tym tematem w ogóle jest, jest pan w tym temacie, czy pan ma jakąś wiedzę na ten temat, czy, czy taką taką ogólnikową, taką z telewizji reżimowej, czy, czy, czy pan sam doświadczał jakoś?
Jak sprawy trwały po kilka lat. Proszę pana, yy, ja rozumiem. Znaczy, jeżeli, jeżeli panu ktoś powie, że ma wiedzę o wszystkim, to po prostu kłamie. Każdy z nas się w pewnej rzeczy specjalizuje, ma większą lub mniejszą.
Ale to się na co dzień słyszy o tej, tej, tej no, no, że chodzą z tymi świeczkami, że nie chcą zmienić tych sądów, nie?
Dlatego panu odpowiedziałem.
No także to tak, no, że jest dobrze w tych sądach, nie?
Proszę pana, przede wszystkim rzeczą podstawową dla obywatela to są dwie rzeczy. Jeśli chodzi o sądownictwo, jest jedna podstawowa. Dla obywatela, który ma sprawę w sądzie, i to niekoniecznie mówię o sprawie tej karnej, żeby była jasność, to jest przede wszystkim szybkość postępowania i to jest rzecz podstawowa. Również w sensie gospodarczym. Jeżeli ktoś, jeżeli państwo komuś niesłusznie zabierze na przykład, są firmy, które padają przez podatek V A T i trwa to po kilka lat, zanim dochodzą do czegokolwiek, to o czym mamy rozmawiać? Ile czasu możemy czekać na sprawiedliwość, jeżeli ktoś skrzywdzi nasze dziecko? To wymaga zmian w sądownictwie i Konfederacja daje konkretne rozwiązania. To są rozwiązania również o charakterze technicznym. Natomiast w tej chwili to, co robione, to jest wszystko robione pod płaszczykiem polityki. No dobrze było, gdyby trochę tej polityki zdjąć z pewnych rzeczy. To samo mamy, proszę Państwa, w oświacie. Ja powiem szczerze, że nie nadążam.
Ale to jest komuna, Jezus,
No ale proszę Pana, jest wiele obszarów, które właśnie się, się nie zmieniają.
to jest komuna taka głęboka.
Jeżeli mamy, mamy oświatę, już pomijam programy w tej chwili, ale co przychodzi rząd, to ma nową wizję wspaniałą, kolejną, tak? Już nie sposób się połapać. Są gimnazja, czy ich nie ma, może za chwilę znowu będą i tak dalej, i tak dalej. Potrzebujemy pewnych normalnych schematów, coś, co będzie odpolitycznione, będzie dawało pewien fundament działania. W tej chwili mamy po prostu cały czas pewną, pewną huśtawkę, nic z tego wszystkiego nie wynika.
Bo chodzi o to, przepraszam, chodzi o to, żeby społeczeństwo było na pilota.
To ja tak rozumiem pana wypowiedzi, że pan jest za tym, żeby bardzo głęboko w każdej dziedzinie, bo ja tak uważam, bo jesteśmy praktycznie w jednym wieku, tak jak przy tyle lat przeżyłem w tej Polsce, ja uważam, że głębokiej potrzebuje cała Polska, bo począwszy od, od Wszystkiego, od policji, od sądownictwa, koł łowieckiego, spółdzielni, wie pan, działkowców, wie pan, bo to jest wszystko skorumpowane, to są mafie, to są mafie łowieckie, które nic nie robią w tej Polsce.
Znaczy, proszę Państwa, nie da, nie da, nie, nie da się, jeżeli uznajemy, że, że w naszym kraju bardzo wiele obszarów, a można powiedzieć, że wszystkie źle funkcjonują, to trudno powiedzieć, że zrobimy sobie jedną dziedzinę, zreformujemy, a reszta samo się ułoży.
Wszystko.
Ale to rzeczywiście trzeba być realistami, to wszystko trwa.
Nie no, proszę pana, pan mówi, że w spółce miejskiej pracuje, tak samo pracuję trzydzieści pięć lat w spółce miejskiej i tam jest komunizm. Ja kiedyś chciałem, wie pan co, że tak żebyśmy kiedyś zmienił, no ale no bo już muszę, no ale jestem człowiekiem i wie pan o co chodzi.
No jak ty tam jeszcze pracujesz, to jest komunizm.
I tam jest kolesiostwo niesamowite, no polityczne, wie pan, to wszystko, te konkursy, to wszystko to jest polityczne.
No jak pół twojej rodziny w P G M-ie robi przecież.
Szkoda, niech tylko chodzili na wybory.
Słucham?
Niech nie szczekają, tylko na wybory idą.
No byłem przy szukaniu kandydatów, na przykład na prezesa P G K,
No, proszę Państwa, ale co byśmy nie mówili, to najważniejszą sentencję to wygłosiła przed chwileczką pani tutaj. Bo no, nie wiem, czy to jest nasza cecha narodowa, ale jeśli tak, to niekoniecznie ona jest taka pozytywna.
Mocna.
To znaczy tak, bardzo lubimy podyskutować, bardzo mamy różne zdania, a jak przychodzi do czego, to ktoś jest zajęty, nie ma czasu, zajmuje się czymś innym, ale jedną rzecz, proszę Państwa, bez względu na to, czy Państwo zdecydują się głosować na Konfederację, czy nie, to podstawową rzeczą, która daje tak naprawdę mimo wszystko, nawet jeśli zagłosujecie Państwo na coś innego, daje jednak pewne światełko, to jest przede wszystkim pewna aktywność, a zwłaszcza pójście na wybory.
No po co? Podstawa.
Najgorsze, co możemy zrobić, to zwiesić ręce i mówić, jakoś to będzie, albo niech se rządzą, bo coś tam. Nie, niech se rządzą. Oni czym rządzą? Ci, którzy dochodzą do władzy. Rządzą naszym życiem tak naprawdę. Więc nie bądźmy nigdy wobec tego obojętni, bo to jest droga do